Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Budowa i rodzaje wycieraczek, jak określić długość wycieraczek, przyczyny słabej wydajności urządzeń i środki zapobiegawcze. Wideo o zakupie wycieraczek. Wycieraczki samochodowe to nie tylko tani materiał eksploatacyjny, ale bardzo ważny element wpływający na bezpieczeństwo podczas prowadzenia pojazdu. Żaden kierowca nie będzie w stanie jeździć w przypadku opadów deszczu lub śniegu bez sprawnych wycieraczek, które oczyszczają przednia szybę z wody i śniegu. Wycieraczki odpowiadają za widoczność w trudnych warunkach pogodowych, a widoczność drogi jest niezbędna do prowadzenia pojazdu. Jak każdą inna część, wycieraczki od czasu do czasu ulegają awarii i wymagają wymiany. W tym artykule zastanowimy się, jak wybrać tę część i jak sprawić, by wycieraczki służyły jak najdłużej. Budowa i rodzaje wycieraczek przedniej szyby. Konstrukcja wycieraczek nie jest szczególnie skomplikowana. Jest to podstawa wykonana z metalu lub tworzywa sztucznego oraz część czyszcząca, która stanowi gumowa okładzina. Istnieje kilka rodzajów wycieraczek samochodowych, szkieletowe i bezszkieletowe, a także hybrydowe. Wycieraczki szkieletowe jest to najczęstszy typ wycieraczek, a takie urządzenia S A niedrogie. Stanowią one system czopów i przegubów, do których przymocowane S A pióra wycieraczek. Dociskanie gumowej krawędzi następuje dzięki rozwiązaniu konstrukcyjnemu, a nacisk jest równomiernie rozłożony na powierzchni roboczej. Ma to swoje wady. Zima wycieraczki ramowe mogą przymarzać do szyby, zapchane śniegiem i lodem. Pierwsze wycieraczki ramowe były wykonane z metalu, ale nowsze modele S A wykonane z tworzywa sztucznego, ponieważ części metalowe szybko się zużywały, co prowadziło do luzów w wycieraczkach i zmniejszało wydajność ich pracy. Ponadto metal zamarza zima i jest znacznie narażony na korozję. Nowoczesne plastikowe wycieraczki dobrze przylegają do szyby, ale plastik nie jest tak trwały jak metal i szybko się niszczy, co prowadzi do skrzypienia i luzów w połaczeniu. Zimowa wersja wycieraczek ramowych zakłada ochronę w postaci gumowej osłony, która zapobiega przedostawaniu się śniegu i wody oraz dalszemu zamarzaniu. Minusy: obecność dużej liczby takich wycieraczek, z powodu których przy dużej prędkości napęd elektryczny wycieraczek pracuje przy maksymalnym obciążeniu. Również gumowa osłona może zostać pozbawiona ciśnienia, a śnieg lub woda dostana się do środka, a do usunięcia lodu konieczne będzie wykonanie skomplikowanych czynności, zaczynając od podgrzania całego systemu. Wycieraczki bezramkowe ten typ charakteryzuje się połaczeniem formowanego plastikowego korpusu i metalowych płytek z gumowym ostrzem. Po środku konstrukcji znajduje się wspornik do ich mocowania, a na końcach plastikowe zaslepki. Ze względu na niewielka liczbę elementów, brak zawiasów, osi i tulei, wycieraczki pracują niemal bezgłośnie, ich żywotność jest długa. A sama konstrukcja charakteryzuje się niezawodnością i trwałością.
Wycieraczki bezramkowe sprawdzają się w minusowych warunkach pogodowych, jednak temperatura nie powinna być niższa niż dwadzieścia. Pod względem wysokości ten typ wycieraczek jest niższy niż inne opcje, co pozwala skutecznie obsługiwać wycieraczki przy dużych prędkościach. Do minusów można zaliczyć fakt, że każdy model samochodu musi być wyposażony we własne wycieraczki, a także ich dość wygórowana cenę. Wycieraczki hybrydowe łączą w sobie elementy konstrukcji ramowej i bezramowej. Ich system dociskowy jest szkieletowy, podczas gdy wymiary wycieraczek S A minimalne. Mają dłuższa żywotność niż poprzednie wersje i mogą pracować kilka razy dłużej. Do ich produkcji wykorzystywane S A wysokiej jakości materiały, dzięki czemu nie ma żadnych skarg na pracę wycieraczek, doskonale czyszczą szybę, nie uszkadzając jej. Cena tych produktów jest wysoka, ale rekompensują to zarówno zalety w działaniu, jak i dłuższa żywotność. Jak określić długość wycieraczek? Do tego parametru należy podchodzić ostrożnie, ponieważ różne rozmiary wycieraczek S A przeznaczone dla różnych modeli samochodów. Ponadto samochód może być wyposażony w dwa pióra wycieraczek, a także inna liczbę, trzy lub tylko jedno. Zestaw dwóch wycieraczek przedniej szyby ma zazwyczaj taka sama długość. Można poeksperymentować i kupić pióra wycieraczek o różnych rozmiarach, aby obszar wycierania był jak największy. Należy jednak wybierać ostrożnie, ponieważ pióra wycieraczek mogą kolidować ze sobą podczas pracy, jeśli ich rozmiary nie są prawidłowe. Na przykład, jeśli zalecana długość wycieraczek wynosi pięćset milimetrów, można również zamontować wycieraczki o długości pięciuset trzydziestu lub pięciuset pięćdziesięciu milimetrów, które będą wychwytywać więcej powierzchni szyby, a tym samym lepiej je czyścić. Wycieraczki mogą mieć długość od trzystu pięćdziesięciu milimetrów do sześciuset pięćdziesięciu milimetrów, w zależności od marki i modelu samochodu. Wymiana gumy na wycieraczkach możliwe jest, aby nie wymieniać całej wycieraczki przedniej szyby, ale wymienić tylko gumkę. W sklepach motoryzacyjnych nie zawsze można znaleźć wycieraczki pasujące do danego modelu samochodu, ale taki element jak gumka można łatwo znaleźć i wymienić. Trzeba tylko wybrać gumkę z takim samym typem mocowania i nie pomylić się z długością. Zapięcia mogą być różne. Najczęstsza opcja jest hak, ale istnieją również zapięcia w postaci bocznego sworznia, w Renault, guzika, można go znaleźć w samochodach V W, Ford, Volvo, Renault, Citroen, górnego zamka, w pięciu B M W i bocznego zacisku, Opel, Audi, Fiat, Mercedes-Benz, Saab, Bagnetu, Saab. Renault od dwa tysiące czwartego roku, w ciężarówkach. Jakie wycieraczki kupić, na zimę czy na lato? Najlepszym rozwiązaniem jest zakup dwóch zestawów wycieraczek, jednego na zimę i jednego na lato. Wycieraczki letnie będą sztywniejsze, a te przeznaczone na zimę elastyczne i miękkie. Wersja zimowa powinna być z bardziej miękkiej gumy, która z pewnością zachowa elastyczność na mrozie. Z założenia lepiej wybrać wycieraczki bezramkowe jako zestaw zimowy.
Na oko lub w dotyku określenie właściwości paska polimerowego wycieraczki przedniej szyby jest niemożliwe, tutaj konieczne jest poleganie na charakterystyce podanej przez producenta. Guma powinna być odporna na głębokie minusowe temperatury, o czym producent powinien poinformować kupującego. Oprócz właściwości polimeru, przy zakupie warto dokładnie obejrzeć wycieraczki, czy nie ma na nich nierówności lub wgłębień, ponieważ będzie to zależało od stopnia przyczepności do szyby i jakości czyszczenia przedniej szyby. Guma powinna być dobrze przymocowana do korpusu wycieraczki i nie powinna się odklejąc. Cena również odgrywa rolę przy rozważaniu zakupu nowych wycieraczek. Jeśli wybierzemy tanie wycieraczki, stawiając w pierwszej kolejności na oszczędność, to później możemy spotkać się z oczekiwanymi konsekwencjami, brud zacznie rozmazywać się na szybie, a pracy wycieraczek będzie towarzyszyć nieprzyjemne skrzypienie. Dlaczego wycieraczki zaczynają źle pracować? Wielu kierowców uważa, że pióra wycieraczek przedniej szyby nie wytrzymują długo i dość szybko się zużywają. Co to oznacza? Wycieraczki nie oczyszczają w pełni szyby podczas opadów deszczu lub śniegu. Jeśli pozostawiają więcej niż trzy smugi, to znak, że czas na wymianę wycieraczek. Smugi na krawędziach S A norma, a na środku nie powinno być więcej niż jedna smuga. Inna oznaka, że wycieraczki straciły swoje właściwości wycierające, jest pozostawianie smak wody. Oznacza to, że wycieraczka nie jest już w stanie dokładnie usunąć wody z szyby, a to zniekształca widoczność dla kierowcy i takie wycieraczki należy wymienić. Trzecia oznaka, pojawienie się luzu, gdy rama traci swój pierwotny kształt, wygina się, co zaczyna zakłócać normalne dopasowanie do szyby. Czasami wycieraczki zaczynają wydawać charakterystyczny pisk. Nie zawsze oznacza to, że nadszedł czas na ich wymianę, wystarczy po prostu oczyścić je z powstałego brudu. Piszczenie może pojawić się z powodu zużycia szczotek, których guma jest pęknięta lub staje się krucha i pogarsza się. Nie mogą już płynnie przesuwać się po szybie i zamiast ślizgać się, poruszają się z trudem, co powoduje skrzypienie. W takim przypadku wycieraczki należy wymienić na nowe. Wycieraczki najczęściej zaczynają piszczeć, jeśli S A zmuszone do pracy na suchej przedniej szybie, dlatego nigdy nie należy zapominać o używaniu spryskiwacza podczas właczania wycieraczek w samochodzie. Wycieraczki mogą również piszczeć z powodu nieprawidłowego montażu. Niektóre osoby montują je do góry nogami lub między piórami wycieraczek, a szyba jest szczelina, co może powodować obcy dźwięk. Zwykle jednak wycieraczki zaczynają piszczeć z powodu nagromadzenia się w nich brudu, który uniemożliwia normalne przesuwanie się po powierzchni szyby. W takim przypadku bardzo łatwo jest wyeliminować piszczenie, wystarczy oczyścić wycieraczki z warstw za pomocą zwykłego roztworu mydła lub innych środków do czyszczenia. Jak utrzymać wycieraczki w dobrym stanie? Aby nie wymieniać wycieraczek zbyt często, można spróbować przedłużyć ich żywotność. W tym celu należy je odpowiednio przechowywać i używać z należytą starannością.
Zasady S A bardzo proste i przystępne, ale mogą wydłużyć żywotność wycieraczek w samochodzie. Przednia szyba musi być czysta, jeśli szyba jest brudna, spowoduje to szybkie zużycie szczotek. Poświęć więc trochę czasu na wyczyszczenie przedniej szyby przed podróżą, nawet jeśli na zewnątrz pada deszcz. Strumienie deszczu nie zawsze dobrze radzą sobie z usuwaniem nagromadzonego brudu i będziesz musiał to zrobić. Mycie szyb jest szczególnie ważne, jeśli podróżujesz przy bezchmurnej, suchej pogodzie. Nawet przypadkowe właczenie wycieraczek spowoduje szybka awarię suchych szczotek. Usuwanie lodu i śniegu z przedniej szyby. Jeśli zima na przedniej szybie znajduje się lód lub śnieg, należy najpierw oczyścić je ręcznie. Jeśli w tym celu właczysz wycieraczki, szczotki z miękkiej gumy natychmiast staną się bezużyteczne. Nawet pojedyncza próba usunięcia lodu i warstwy zamarzniętego śniegu za pomocą wycieraczek może je zabić. Aby zapobiec tworzeniu się lodu rano, przed pozostawieniem samochodu na parkingu należy przetrzeć szyby szmatka, aby usunąć nagromadzona wilgoć. Utrzymuj pióra wycieraczek w czystości. Z biegiem czasu kurz i latające śmieci tworzą na piórach wycieraczek warstwę brudu, która uniemożliwia im przyleganie do szyby, a guma traci elastyczność i miękkość. Wycieraczki zaczynają pracować ze zwiększonym tarciem, co prowadzi do ich zużycia i gorszego czyszczenia. Na metalu może tworzyć się rdza, która będzie przeszkadzać w pracy i porysuje szybę. Aby temu zapobiec, należy czyścić wycieraczki szmatka zwilżona woda z mydłem lub płynem do spryskiwaczy. Zdejmuj wycieraczki na noc, zwłaszcza jeśli zostawiasz samochód na noc w ujemnych temperaturach. W takim przypadku unikniesz przyklejania się piór wycieraczek do przedniej szyby, które trzeba będzie podgrzać i oddzielić z wysiłkiem. Alternatywnie można ograniczyć się do odgięcia wycieraczek od przedniej szyby przed zaparkowaniem na ulicy w zimie. Podsumowanie: jeśli wycieraczki przedniej szyby będą traktowane z należytą starannością, brud będzie usuwany na czas, a z wycieraczkami należy obchodzić się ostrożnie w niskich temperaturach, będą one działać przez długi czas. W przypadku zauważenia uszkodzenia lub słabej wydajności wycieraczki należy wymienić w odpowiednim czasie. A wtedy przednia szyba zapewni doskonała widoczność, znacznie zmniejszając ryzyko wypadków z powodu słabej widoczności. Wideo o zakupie wycieraczek.